No, drodzy Państwo, z tą blokadą rachunku to jest właśnie później taka niespodzianka, że mamy prowadzoną upadłość, nie są dopilnowane pewne sprawy, czyli pozamykanie rachunków bądź poodblokowywanie tych rachunków bankowych. No i tutaj bym proponowała przede wszystkim, jeżeli upadłość konsumencka się już zakończyła, czyli to postępowanie i ma Pani już prawomocny plan spłat, natomiast rachunek bankowy nadal jest zablokowany, to proponuję wziąć prawomocność planu spłat, podejść sobie do banku i poprosić Panie, żeby odblokowały rachunek. Jeżeli nie będzie chciał bank tego zrobić, no to tak naprawdę no jest to problematyczne i nie wiem, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby bank nie odblokował w sumie rachunku bankowego, ponieważ cały czas generują się Państwo na tym rachunku koszty. Ten rachunek jest czynny, tak? I chcielibyście z niego korzystać. W związku z tym trzeba do tego banku udać się i poruszyć ziemię i niebo, żeby ten rachunek został nam odblokowany. No i tutaj z tymi rachunkami właśnie wynikają różnego typu problemy, ponieważ po ogłoszonej upadłości konsumenckiej powinniśmy tak naprawdę zwrócić się do syndyka, podać mu wszystkie rachunki bankowe, które posiadamy i poprosić, żeby syndyk pozamykał nam te rachunki, bo one będą nam generowały nowe koszty. Państwo, jak jesteście w upadłości, to wszystkie rachunki, które posiadacie, są zablokowane. I na przykład syndyk może odblokować Państwu jeden rachunek, natomiast te pozostałe rachunki zostają i tam się generują cały czas koszty obsługi tego rachunku. I później już po zamkniętej upadłości konsumenckiej może się okazać, że macie już dodatkowe, nowe koszty po upadłości, które trzeba będzie spłacić, albo te rachunki w ogóle nie zostaną odblokowane i będą one generowały, banki będą generowały koszty na tych rachunkach, a Wy korzystać z nich nie będziecie mogli. Więc proponuję Państwu, jeżeli została u Was ogłoszona upadłość konsumencka, podajmy syndykowi wszystkie rachunki, które posiadamy, nazwę banku, numer rachunku z prośbą, które rachunki syndyk ma Wam pozamykać. I syndyk po prostu wyśle pismo, pozamyka, skończą się koszty generowania nowych kosztów na Waszych rachunkach. Bo pamiętajcie, że Państwa długi wchodzą do upadłości do dnia ogłoszenia upadłości, a już po ogłoszonej upadłości, jeżeli tam się generują nowe koszty, to to są już Wasze nowe długi. Dlatego warto o to zadbać. Jeżeli nikt Państwa nie prowadzi, prowadzicie się sami w tych upadłościach, to później właśnie takie kwiatki wyskakują, gdzie Państwo nie wiecie, co macie z tym zrobić. W związku z tym proponuję podać syndykowi wszystkie Wasze rachunki bankowe, wskazać, które mają być zamknięte. Syndyk oczywiście wyśle notatki, wyśle pisma, bank zamknie rachunek, nie będzie generowania nowych kosztów. Natomiast w sytuacji, kiedy Państwo sobie nie dopilnowaliście tego, syndyk też nie zwrócił na to uwagi, że ten rachunek trzeba odblokować, jest już po przysłowiowych ptokach, no to wtedy No cóż, pozostaje Państwu jedynie proszenie banku, nachodzenie i wykazywanie dokumentacji, że upadłość jest zakończona, że jest prawomocny plan spłat, przyniesienie dokumentów. No i od drzwi do drzwi pukania: odblokujcie mi mój rachunek. Niestety, jeżeli się tego nie dopilnuje w czasie trwania upadłości, to później już po zamknięciu, kiedy syndyk już zakończył pracę, to syndyk Wam już nie pomoże. Syndyk już odmówi odblokowania takiego rachunku czy wysłania jakiegokolwiek pisma. To wszystko ma się zadziać oczywiście w czasie trwania upadłości konsumenckiej. Pozdrawiam.